Droga, drogi, dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od pory, kiedy mnie oglądasz lub odsłuchasz to czytanie. Jeśli jesteś słonecznym raczkiem, rybką albo skorpionem, dlatego pewnie tutaj zajrzałeś, ale pamiętaj też, że możesz sprawdzić swój ascendent, czyli to, jak Ciebie widzą inni, i swój księżyc, czyli to, z jaką Ty energią wychodzisz do innych ludzi. I także możesz sprawdzać Wenus w kwestiach miłosnych, gdzie ta Wenus była jako planeta, kiedy się rodziliśmy. No i czytanie dla całego trygonu też jest o tyle ciekawe, że to są tak jakby twoi kuzyni i kuzynki, więc możesz zobaczyć tylko kartę dla siebie, ale możesz też zobaczyć, co w ramach twojego żywiołu u tego twojego kuzynostwa słychać. No to jedziemy. Raczek. Po lewej as kielichów. A i taka uwaga techniczna, dzisiaj jest bez losowania kart na widoku, czyli na statywie. Nie pracuję dzisiaj ze statywem. Jeśli masz wielką potrzebę zobaczyć, jak losuję karty, takie czytania też znajdziesz na moim kanale. A dzisiaj musisz mi uwierzyć na słowo. No to co, raczki? Piękna karta Asa Kielichów. Dzisiaj jesteś już drugim znakiem, dla którego tutaj jakiś ślub kościelny się kroi u kogoś. Oczywiście to może być jedna osoba, która teraz tego słucha, albo też jest wielka odnowa uczuć w waszej relacji, bo ten kielich, z którego takie gejzery, wręcz wodotryski wypływają, to jest odnowa w relacji, to jest poświęcenie w miłości, to jest umiłowanie drugiego człowieka. I tam też jakaś rybka się pojawia, czyli u niektórych par może się pojawić dzidziuś. No i też jeśli Was tutaj kompletnie nie interesuje życie miłosne, no to jest jakaś obfitość, być może też materialna. Oby tak było nie tylko w tym tygodniu dla Was. Dzięki, raczki. Rybki, dla Was również karta mi wypadła przy tasowaniu. Dzisiaj takie niesforne te karty. Karta głupca. To jest karta zerowa. Zobaczcie, zero nad tą czapeczką tego głupca. Natomiast to jest tak, że co do zasady na niebie mamy teraz księżyc, którego codziennie przybywa aż do pełni na początku sierpnia i to jest dobry czas na rozpoczynanie nowych rzeczy. Ale w energii głupca możemy je trochę niefrasobliwie rozpoczynać. Więc jeśli chcecie się rzucić w wir jakichś nowych zadań, nowych relacji, nowej relacji, to przemyślcie to troszkę może lepiej. To jest karta ogromnej spontaniczności, takiej serdeczności, takiej dziecięcej wręcz naiwności. No uważajcie, żeby się przy tej spontaniczności nie dać na przykład komuś jakiejś sytuacji zwieść. Ale ogólnie to jest bardzo pozytywna energia. Dzięki, rybki. No i skorpion, skorpionica ma piękną kartę królowej monet. To może być tak, że macie na przykład w swoim otoczeniu Osobę spod znaku jakiegoś ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec, może to być starsza kobieta, ale nie musi, bo ta płeć jest bardzo umowna. Jeśli na karcie jest kobieta, to może być również Twoja energia, nawet jeśli jesteś mężczyzną. W Królowej Monet odnawiamy się, odnawiamy swoje ciało, dbamy o siebie, dobrze się czujemy we własnej skórze, czujemy pewną stabilizację, cieszymy się tym, co do tej pory nam się udało w życiu wypracować. Bardzo taka energia pełni. Ta królowa siedzi w wielkim, kwitnącym, wręcz takim duszno kwitnącym ogrodzie. Jak dla mnie ona jest wręcz zbyt wypielęgnowana, zbyt wypachniona, zobaczcie, ale to jest karta takiej też pełni, pełni kobiecości, pełni męskości. Może po prostu się skorpiony świetnie ze sobą sami w tym tygodniu czują, czego oczywiście Wam życzę. No i pamiętajcie, że tak, można zobaczyć znak główny, czyli ten, który zazwyczaj znamy, słoneczko, można zobaczyć ascendent, można tych kuzynów, kuzynki w ramach jednego żywiołu, no i ten księżyc, czyli to, jak nas widzą, jak my wychodzimy z jaką energią do innych. Ascendent to, jak nas widzą inni, no i ta Wenus na kwestie miłosne. No i pamiętajcie też, żeby mieć do tego jakiś odpowiedni dystans, bo nie dopasowujemy życia do kart, tylko ewentualnie szukamy wskazówek w kartach i traktujemy to z przymrużeniem oka. Ściskam Was, trzymajcie się ciepło.